Szaleństwo na rynku metali to oczywiście szaleństwo również na czterech giełdach złota na całym świecie. O tym, jak to wyglądało, zapraszam do krótkiego przeglądu. Drodzy widzowie, większość z Was ogląda regularnie nasze materiały bez subskrypcji. Jeśli chcecie być na bieżąco i chcecie pomóc w rozwoju naszego kanału, najprostszym sposobem jest kliknięcie przycisku subskrybuj. Obiecujemy jeszcze więcej informacji, bieżących komentarzy i analiz z rynku metali szlachetnych. Zaczynamy oczywiście od COMEXu, a na COMEXie najpierw w zeszłym poniedziałek, e, dokładnie dwudziestego szóstego stycznia, e, wielka, ale to wielka, absolutnie e, wielka ilość e, zamkniętych kontraktów, właściwie nie kontraktów, a tych kontraktów, które zostały wtedy przetworzone. Ponad trzy miliony, e, przepraszam, ponad trzy miliony trzysta tysięcy kontraktów właśnie wtedy e, zostało przetworzonych, a to stanowi absolutny rekord. Rekord i wzrost o osiemnaście procent w stosunku do poprzedniego rekordu, który został ustanowiony w połowie, niemalże w połowie, a dokładnie siedemnastego października dwa tysiące dwudziestego piątego, tuż przed tym w zeszłym roku jednym z kolejnych rekordów złota, pod którym nastąpiła korekta. I rzeczywiście w tym w zeszłym tygodniu oczywiście stało się to samo, dokładnie w zeszłym tygodniu mieliśmy do czynienia z wielkim zamieszaniem, bo też z wielką, bardzo grubą korektą, z której już powoli zresztą swoją drogą wychodzimy. Do tego, co jeszcze spowodowało szczególnie wyprzedaż w ciągu ostatnich paru dni, już w tym tygodniu, w tym tygodniu na giełdzie oczywiście na COMEXie szczególnie swoją rolę odegrało również podniesienie depozytów. Podniesienie depozytów, które zostało ogłoszone w zeszłym tygodniu i zaczęło obowiązywać od drugiego, drugiego lutego. Podniesienie depozytów między innymi na złoto z sześciu procent do ośmiu procent, czyli wzrost tak naprawdę o trzydzieści trzy procent, czyli o jedną trzecią w stosunku do tych sześciu procent, które wcześniej obowiązywały, czyli całkiem, całkiem sporo. Do tego COMEX wydaje się, że stał się ofiarą własnego sukcesu, bo te wszystkie, ta olbrzymia ilość kontraktów, która została wygenerowana i przetwarzana w zeszłym tygodniu, przede wszystkim wynikała z tego, że na rynku, na COMEXie pojawiło się mnóstwo mniejszych, detalicznych inwestorów, którzy kupowali głównie kontrakty na pozycje mikro. Między innymi Microsilver, którego spadek w, w ciągu z-, od tego zeszłego poniedziałku, czyli dwudziestego szóstego do tego tygodnia wynosi, e, wynosi ponad trzydzieści procent. trzydzieści procent mniej kontraktów w tej chwili jest otwartych na Microsilver, czyli na te em, mniejsze kontrakty związane ze srebrem, na które łatwo, łatwiej wejść po prostu klientowi, który nie ma zgromadzonego dużo, e, kapitału. Ale korekta oczywiście wyczyściła rynek, e, przede wszystkim z takich inwestorów, którzy posługiwali się głównie dźwignią. No, to musiało boleć, no ale rynek czasem tego po prostu potrzebuje.
Teraz idziemy do Londynu. A w Londynie co się dzieje? W Londynie oczywiście wielkie zamieszanie związane z tymi bitymi, bitymi rekordami, jeśli chodzi o cenę kruszcu w zeszłym tygodniu, czyli taki szybki, raptowny wzrost. Cena ustalana dwukrotnie w Londynie, czyli London Gold Fixing, stała się no taką, powiedziałbym, jedną z niewielu w zeszłym tygodniu takich stałych punktów i takich punktów odniesienia, szczególnie dla rynku hur-, hurtowego i wielkich producentów, rafinerii i tak dalej, no bo Londyn to przede wszystkim ten, powiedziałbym, stabilny punkt ustalania ceny, czyli dwukrotnie w ciągu dnia, ale tam też były wysokie zmiany między porannym a popołudniowym fixingiem, bo też zmiany na rynku były, były wielkie. Co pokazuje, pokazują nam dane z L B M A, pokazują nam dane opublikowane właśnie za zeszły rok, że za, za zeszły, za zeszły tydzień, że styczeń dwa tysiące dwudziestego szóstego był rekordowym miesiącem, najlepszym miesiącem złota od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, a całkowity wzrost wartości na tym rynku to jest przeszło piętnaście, piętnaście procent. Co do tego jeszcze, jak wygląda handel w samym Londynie, co pokazują to wielkie, wielkie zmiany, nie tylko jeśli chodzi o zmianę cen, ale również o ilość obrotów. Oczywiście Londyn to jest również centrum clearingowe, czyli właśnie ten moment, w którym spotykają się gracze na rynku i rozliczają się między innymi kruszcem, co pokazuje również, że Londyn przede wszystkim tym fizycznym złotem stoi w dużej mierze, jeśli chodzi o poziom ich depozytów i to, w jaki sposób rozliczają między sobą pozycje konkretni, konkretni gracze na rynku, czyli tak zwani market makers i inni duzi producenci, rafinerie i, te, i banki przede wszystkim. Tak? Pokazują, że w zeszłym tygodniu, w zeszłym tygodniu dziennie średnio, jeśli chodzi o liczbę uncji, którą zostało, które były tra-, którymi, którymi się banki między sobą rozliczały, czy gracze, którzy między sobą się rozliczali, to przeszło dwadzieścia milionów uncji dziennie. Obroty takiego rzędu miały do czynienia, no więc mieliśmy z nimi do czynienia w zeszłym, w zeszłym tygodniu, a dwieście milionów uncji to żeby pokazać na jakiejś liczbie, może powiedziałbym bardziej przyziemnej, chociaż absurdalnie również kosmicznej, jeśli chodzi o złoto, to jest sześćset dwadzieścia dwie tony. sześćset dwadzieścia dwie tony dziennie obrotu na tym rynku, a przypomnę, że Polska w tej chwili w skarbcach Narodowego Banku Polskiego ma tego złota pięćset pięćdziesiąt ton, czyli można sobie wyobrazić, że codziennie ponad tym złotem, więcej tego złota niż posiada Narodowy Bank Polski, dziennie po prostu zmieniało swojego właściciela na giełdzie w Londynie, czyli w L B M A. Teraz jesteśmy w Dubaju. A co w Dubaju? A w Dubaju wiemy o tym, że tam przede wszystkim handel fizyczny się odbywa. To jest taka giełda, gdzie czy w ogóle miejsce na świecie, gdzie tego złota fizycznego przerzuca się dużo, tam się nim przede wszystkim handluje, ale co pokazują nam również dane, to, że tak zwana dubajska giełda złota i towarów, czyli D C G X, czyli taki, powiedziałbym, odpowiednik, dubajski odpowiednik Comexu, ale oczywiście przy dużo mniejszej skali, no bo Comex to jest olbrzymi obrót i wiele lat doświadczeń, a Dubaj dopiero startuje, jeśli chodzi o taką giełdę instrumentów pochodnych, ale pokazuje to, że tu również tego rodzaju giełda tam niesamowicie rośnie. W stosunku rok do roku wzrosła, obroty na niej wzrosły o przeszło sześćset trzynaście, obrót kontraktami terminowymi tylko na złoto wzrósł o przeszło sześćset trzynaście procent w stosunku rok do roku. Absolutny, absolutny fenomen, jeśli o to chodzi. Do tego jeszcze ważna informacja już z takiego, powiedziałbym, bardziej kulturowego może klimatu. W Dubaju mamy do czynienia z ogłoszono zupełnie nową inwestycję, powstanie tak zwana Złota Ulica. Złota Ulica, czyli Gold District, Dubai Gold District, miejsce, które ma pomieścić w jednym miejscu obok siebie, może nie pod jednym dachem, bo to, bo to będzie pewnie kilka, szerszy kompleks, więcej budynków, ale który ma połączyć z sobą um, przede wszystkim takich małych przedstawicieli handlu detalicznego, po tych, którzy handlują złotem bulionowym, czyli inwestycyjnym, po również oczywiście inne, większe inwestycje, które w, zajmują się bardziej profesjonalnie handlem złotem, przerzucaniem, inwestycjami w złoto, budowaniem różnego rodzaju portfeli oszczędnościowych. Więc Dubai Gold District ma powstać w Dubaju, żeby jakby uhonorować i pokazać i jeszcze podkreślić rolę Dubaju, jeśli chodzi o handel złota, złotem na całym, na całym świecie. Oni w tej chwili mają Gold Souk, tak zwany złoty targ, który historycznie od lat pięćdziesięciu jest miejscem, na którym odbywa się mnóstwo e, codziennych transakcji. To są zazwyczaj takie małe sklepiki z biżuterią, bądź takie małe kantorki, w których się handluje e, takim kruszcem czy innym, to znaczy można go sprzedać, kupić w postaci biżuterii albo w postaci sztabek rzeczywiście. Gold Souk, jak ktoś będzie, bardzo serdecznie polecam zobaczyć. To jest miejsce absolutnie przepełnione złotem i bardzo charakterystyczne. Pokazuje, w jaki sposób w Dubaju ten fizyczny handel się w dużej mierze odbywa, a teraz będą mieli oprócz Gold Souku, będą mieli również Dubai Gold District. Um, ciekawe, jak to będzie wyglądało. I na koniec lądujemy w Szanghaju. W Szanghaju, czyli na giełdzie S G E, czyli Shanghai Gold Exchange. A tam, czym ona się różni od Comexu? Przede wszystkim różni się od Comexu tym, że tam przede wszystkim większość kontraktów, które są zawierane, kończą się, kończą się fizyczną dostawą i w ten sposób rzeczywiście Azja pokazuje swoją siłę, jeśli chodzi o handel fizycznym kruszcem po raz kolejny, a w tym przypadku bardzo, bardzo mocno podkreśla to Chiny. Ostatnio mówiłem o połączeniu Szanghaju z Hongkongiem, a teraz przyjrzyjmy się tylko i wyłącznie temu, co się wydarzyło w Szanghaju, w tym właśnie niezwykle burzliwym burzliwym tygodniu. I tam wartość obrotu dwudziestego dziewiątego stycznia, rekordowa wartość obrotu, obrotu kruszcem, samym tylko złotem przekroczyła maksimum wcześniej ustanowione, a to maksimum wynosi już w tej chwili przeszło trzydzieści pięć i siedem dziesiątych miliarda R M B, co daje nam wartość przeszło pięciu miliardów dolarów dziennego obrotu na samym kruszcu, na samym tylko kontraktach, kontraktach związanych ze złotem. Pokazuje to, ponieważ Chiny przede wszystkim na Szanghaju, jak już mówiłem, odbierają przede wszystkim fizyczny, fizyczny kruszec. Pokazuje to różnicę między tymi dwoma giełdami i jak bardzo, jak duże ssanie z tego rynku jest na złoto, na złoto fizyczne. Do tego, mimo tych drastycznych spadków, które odnotowaliśmy w zeszłym tygodniu, premium tak zwane, czyli różnica pomiędzy ceną spotową a tą pomiędzy spotowymi cenami na, na giełdach jest cały czas wysoka, wyższa, wyższa niż cały czas jest dodatnia, jeśli chodzi o Shanghai Gold Exchange. To znaczy, że ssanie czy możliwości pozyskiwania i chęć pozyskiwania kruszcu fizycznego jest tak duża, że tam giełdy są, czy tam inwestorzy są w stanie płacić cały czas więcej za złoto i srebro, żeby je tylko fizycznie pozyskać, niż w innych miejscach na świecie, gdzie mogliby po prostu zadowolić się tylko i wyłącznie kruszcem, ale niekoniecznie fizyczną dostawą. Natomiast tam rzeczywiście fizyczna dostawa cały czas króluje i są w stanie tam inwestorzy płacić zdecydowanie dodatnie premium w stosunku do giełdy światowej, tej ogólnie przyjętej czy średniej światowej, za to tylko, żeby móc pozyskać kruszec. Na dzisiaj to dzięki, zobaczymy, co będzie się działo w kolejnych, w kolejnym czasie, bo rzeczywiście luty, jak dramatycznie skończył się styczeń, tak luty zaczyna się również z bardzo wysokiego C. Złoto już w dużej mierze odbiło, odbiło tą częściową, częściową korektę, a już na pewno odbiło straty, z, które zanotowała na początku tego tygodnia. Zobaczymy, w którą stronę to wszystko pójdzie. Bardzo serdecznie zapraszam do kolejnych materiałów.